Siemano, witajcie. Jak obiecałem, tak wracam z kolejnym filmem. Tym razem nie będziemy opowiadać o tym, co się dzieje u góry, tylko opowiemy o tym, co się dzieje na dole, czyli w tej mniej ładniejszej części naszych zbiorników. Przechodzimy do sampa. Akwarium w międzyczasie rozbebeszyłem. Niech nam się tylko jasność ustawi, bo wiadomo, że u góry jest jaśniej. Więc tak wygląda mniej więcej mój sump. Wielkościowo on się tam praktycznie w ogóle nie zmienił. Zmieniły się jedynie sprzęty albo ich kolejność, ich zamontowanie. No ale po kolei może lećmy od prawej strony. Tutaj nie ma nic nadzwyczajnego, czyli odpieniacz. Znaczy nic nadzwyczajnego to źle powiedziałem, bo odpieniacz bardzo fajnie pieni, więc jest dobrym sprzętem. Jak widać, gęstą pianę ubija. Tutaj mamy spływ oraz rewizję. Ten żółty wężyk, który dochodzi do samej pompy. To jest ozon, ale o tym za chwilkę opowiem. Dobra, więc spływ spływem, odpieniacz odpieniaczem. Tutaj mamy kuleczki Maxspecta zaplecione w takie jakby koraliki przy pomocy plastikowych trytytek. Tutaj mamy kamyczki Life Biofila. Niech one sobie tutaj leżą spokojnie. Z drugiej strony za odpieniaczem też tych kamyków różnych będzie, to za chwilkę o tym opowiem, jak przejdę z drugiej strony. Teraz może lećmy tutaj z przodu. Ten odpieniacz. Tutaj mamy roller mat. To się powoli rolka kończy, więc trzeba będzie za chwilkę go wymienić. Mamy roller mat, który sobie pompuje. Zasilany jest osobną pompą, która to pompa zasila też wielką czarną tubę, czyli lampę UV Delteka 39 W. Tutaj w sampie tym razem mamy reaktor wapna, który, o tam z tyłu widać, jak fajnie bąbelki lecą. Elektrozawór właśnie otwarty jest. Mamy tutaj czerwoną diodę. Ustawiony mamy w granicach 6,4, 6,5. Temperatura wody 24. Do tej pory odciek z reaktora regulowałem tym małym zaworkiem. Ostatnio ten zaworek zaczął mi coś, kurde, grymasić i raz puszczał, raz nie puszczał. No to jednak strasznie precyzyjnie trzeba ustawić, więc teraz zaworek jest przedłużony kabelkiem. Kabelek trafia do pompy perystaltycznej Milwaukee, która sobie pomalutku tutaj reguluje. U mnie kapanie ustawione jest mniej więcej na takim poziomie.
Kapie sobie spokojnie. Dobra, tam z tyłu widać taki mały reaktorek. Tam mamy biopalety XL. Cóż więcej tutaj mamy? O, tutaj też mamy jakiś worek. Widać czy nie widać? Czarny worek z Life Biofilem. Tutaj była wrzucona absorber Rowafos. Zaraz go będę wyciągał, bo już nie ma potrzeby. Wrzuciłem go tylko po tym, jak dodałem skały RRR, żeby troszkę szybciej te fosforany wyciągnąć ze względu na kolory patyków. Dobra, lampę już opowiadałem, że mamy i że świeci, bo widać zieloną nakrętkę, czyli tam w środku się miksuje. Tutaj co my tu mamy? Tutaj mamy pokarm, ponieważ nie mam może nie tyle chęci co czasu, co nawet zapominam o tym, żeby karmić te korale codziennie, więc mamy pokarm Easy SPS Evo Prof. Jest on podpięty, ma taki fajny tutaj dzióbek, jest podpięty pod pompę dozującą. To jest bardzo skoncentrowana dawka na ten 1000 litrów, 4 ml na dobę, nocą po zgaszeniu lamp pompa nam podaje taki żółty płyn. Dobra, tutaj co mamy na dole? Na dole mamy coś, co pomaga nam ożywiać nasze akwarium, czyli Easy Booster. Też podłączony pod pompę. Generalnie fitoplankton podłączony w dawkach. Kurde, muszę sobie przypomnieć, w jakich dawkach. 12 razy 1 ml na dobę. O, tak to jest mniej więcej ustawione. I to wszystko działa tutaj na zasadzie pompy zwykłej, najprostszej. Chyba jebało z tego co pamiętam. I trzeci kanał tej pompy to mamy coś, czego używam od dawna, czyli na zmniejszenie azotanów, fosforanów, pożywka NO3PO4X od Red Sea. Dobra, cóż więcej. No tutaj czujnik dolewki, nic ciekawego. Tutaj mamy ten komputerek sterujący reaktorem. No tutaj dwa sterowniki, jeden od pompy głównej, drugi do odpieniacza, plus dwa sterowniki Tunze spięte razem w trybie falowania. Dzięki temu spięciu uzyskujemy efekt takich bujających się we wszystkie strony korali. Dobra, lecimy teraz z drugiej strony, bo jest tego dziadostwa trochę.
Tutaj mamy, co tutaj mamy? To reaktor na glon spaghetti. Tu na dole w środku już praktycznie zarósł. Trzeba będzie opróżnić. Tutaj u góry jeszcze jest trochę miejsca, bo światło prześwituje. Więc trzeba będzie się nim zająć. Oczywiście tony i kilometry kabli. Tutaj mamy cały bypass zasilający różne rzeczy. Pierwszy od prawej to mamy zasilenie reaktora wapna, drugi od prawej zasila nam, co nam zasila? Zasila nam filtr przepływowy, o ten tu widoczny, czyli reaktor spaghetti. Trzeci z zielonym wężykiem zasila nam filtr biopalet. Czwarty zasila nam filtr przepływowy 7-litrowy, zaraz go pokażę z tyłu z Life Biofilem. I ostatni już piąty po lewej zasila nam filtr zraszany, który zaraz Wam pokażę. Nie mam tu żadnej ładnej półki, po prostu miałem opakowanie z węgla, więc sobie postawiłem to i stoi, jest ok. Generalnie leniwy jestem, nie chce mi się tutaj jakichś specjalnych konstrukcji robić. Ważne, żeby działało. Umówmy się, że wyglądać to powinno to u góry, a to na dole no niby też powinno, ale umówmy się, jest ok. Dobra, i tutaj pod schodami mamy ciąg dalszy. Tak wygląda sump z drugiej strony, czyli reaktor wapna plus kolumna ze złożem na magnes. Tutaj filtr przepływowy razem z Life Biofilem. Tutaj w tych żółtych torebeczkach Life Biofill w ilościach sporych. Tutaj mamy czujnik poziomu ORP, który jest ustawiony nominalnie na 400. Obok mamy ozonator, który jest razem podpięty do tego czujnika. Mamy sondę i ozon jest podawany do pompy odpieniacza bezpośrednio. Co my tu mamy? Tu mamy filterek zraszany Twistmana, cały wypełniony kuleczkami Maxspecta. Tutaj mamy czujnik pH w akwarium, na chwilę obecną jest 7,8. No ale jest zima, umówmy się, więc ciężko, kurde, wietrzyć dom cały czas. Co my tam mamy z tyłu? Z tyłu mamy UPS-a z akumulatorem. Tutaj mamy butlę CO2, taką olbrzymią, wielką, która zasila nam reaktor wapnia. Białe wiadereczko, to jest moja dolewka. Tu sobie zrobiłem dekielek, żeby nie brudziła się ta woda.
Tam mamy pompkę, nie wiem, czy ją będzie widać, czy nie. Mamy pompeczkę. I tutaj mamy coś, co szumi niemiłosiernie, ale działa, czyli TK1000 chłodziarkę. Wylot mam ustawiony na dom, więc przy takich jesienno-wczesnozimowych temperaturach praktycznie w domu nie muszę włączać ogrzewania. Chłodziarka chłodzi akwarium i pieruńsko grzeje dom. No i cóż więcej. To jest cała historia, więcej tu nie ma nic do gadania. Wszystko widzieliście. Jak chcecie o coś zapytać, to pytajcie śmiało. Pozdrawiam.